To czas wyruszać, co?
No.
No dobra.
Dobra, to tak. Proponuję po drodze do miasta wpaść do tej wioski twojej. Może coś z niej zostało.
<laughs> Nie sądzę. No ale dobra.
Aha, i teraz ten, zrobimy surprise'a zombiakom, żeby już nie wychodziły stąd.
No.
No. Dobra.
Na pewno się zaskoczą, jak oni potrafią wykopać. No dobra to.
Cicho.
Dobra. <laughs> Cicho. Idziemy.
Idziemy. Idziemy.
To słońce się wydaje o ciut większe niż było. To takie...
Tam. Daję ci. O, a w sumie to kurde, pa. Jak się przybliżyć do tych roślinek tutaj. Nie wydaje ci się, że one są... Mają liście pięciopalczaste?
Tak, jasne. Zrób sobie skręta.
Wyglądają. Nie, coś są podatne na obrażenia. O, kaktusy wyrosły. Wczoraj tu posadziłem. A, dobra.
Moja babcia kiedyś robiła surówkę z kaktusu. Taka dosyć kująca.
A, to pod tym masz taką zniekształconą twarz. Bez urazy oczywiście.
<laughs> Ci coś teraz nie powiedział. Dobra, idziemy, idziemy.
Let's go.
Czy się żałobna atmosfera ulotniła <laughs> w trymiga.
No, teraz żądza zemsty jest. Żądza zemsty. Dobra. Ups.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Przez przejście przez to pole miałem, kurde, wrażenie, że coś mnie zamuliło trochę i nie widziałem świata. Gdzie jesteś?
Tam stwierdziłeś, może coś marihuana, która wydziela niezły kopar. Lepiej nie chodź tam.
O, ej, chyba znalazłem pozostałości po twojej wiosce.
Niestety. Nawet fundament się nie zachowały, tak, z drewna. O, nawet magazyn jeszcze stoi.
Kurde, ale się szczęśliwy. O.
Boże. O, nawet skórzana zbroja.
Co tam było jeszcze?
Stawiłem ci trochę zboża. O. Aha.
Ej, to ty tego, mam crafting bencha, to zrób chleba, co? O, jakie masz fajne wdzianko. Dobra, czekaj, trzymaj.
O, jedno jakie było. <laughs> Wszystkie krowy musieliśmy za to zabić, bo się nie dało. No.
O, cmentarz nawet masz. Oh fuck, fuck.
To nie to tam.
Mam dla ciebie złą wiadomość. Chyba wiem, skąd te wszystkie stworki przyszły, też twoje. Mieliście tutaj, chowaliście jakichś zmarłych, nie?
Od dawna.
Ue.
A co?
Chyba sobie powychodziły i chyba sobie na spacer.
Oj, otwarły się! Trzymaj chleb. Nie wiem, czy byś w takiej sytuacji jadł,
Dzięki.
ale cuchnie z tych grobów.
Oh fuck. No, to jakieś czerwone. Bla. Cholera.
No, czasami chowaliśmy po dwóch, po trzech do jednego grobu. Z racji tego, że trzeba oszczędzać miejsce. Dlatego możliwe, dlatego, że powychodziły. Czekaj, chodź, proszę.
Czemu tutaj nikt nie jest otwarty? Jakiś chyba... Nie będziesz miał nic przeciwko, jak otworzę ten grób?
Okay. Znam te twoje nekrofilskie...
Cicho, <laughs> nie będziesz miał nic przeciwko, jak...
Nie, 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 nie. Ja nie otworzę tego, idź sobie.
No dobra, to ja to otwieram. O, ho, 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 ho.
Co, śmierci?
Chyba chciałbyś to zobaczyć.
Oj! Co tam jest?
<laughs> Spadłeś.
No nie, wleciałem. Dziwne, tego tu nie było.
A! Chleb mi zleciał. Dobra. Papa umarlaku.
Ej, skrzynia jest!
O! Dobra, chciałem się tam zamknąć, ale jak jest skrzynia, to kurczę.
<laughs> Dziękuję bardzo, wiesz. Spróbuję nas to wyciągnąć.
O! Kolejna jakaś... O ty! Pa! Jakiś piedestał. Czy w twojej wiosce ktoś miał kontakty z zombiakami?
Raczej nie.
To dziwne. Ej ty, masz ty.
Nikt nie lubi zbytnio mało gadatliwych umarłych.
Ty, mam jakąś kartkę papieru, którą... Kurde, czekaj, nie da się stąd wyjść.
Daj. Da się, musisz wejść tak o. Dziwnie tak. O, dobrze, dobrze, dobry piesek, tak, wyżej, tak, dobry.
No zejdź stamtąd. Cicho <laughs> bądź.
Dostaniesz nagrodę. Masz chleb.
Hał, hał, uf, uf. Dobra, dzięki.
Daj tą kartę.
Przeczytasz to? Czy kurde? A, wpadłem do grobu! Wpadłem do grobu!
Czekaj, za chwilę. Za chwilę przeczytam. To jest ta dziura, zobacz, co coś tam jest.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Ja nie wejdę tam. <laughs> Sprawdź, coś tam jest.
O, dziura.
Ja o tym mówię.
<laughs> Faktycznie. Oh man, no. Nie, nie zamierzam tam wchodzić. Zgadnij, co tam jest.
Trupy?
Czy tego to nie wiem, ale już chyba nie, bo jest zasypane. Jak stąd wychodziłeś, znaczy z tej wioski...
O, kolejny.
Jak wychodziłeś z tej wioski, to już tu było?
<laughs> Ja wiem.
Tak, czyli ta twoja orientacja.
Przynajmniej tych nie widziałem, no. Czegoś takiego. Dobra, wychodzimy stąd.
Dobra, nie, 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 nie.
Patrz, czy skrzynki tam nie ma jakiejś. Tak jak wtedy.
Ja tam nie wchodzę, jak chcesz, ale chyba nie ma.
Nie, nie było. Dobra.
Dobra, czekaj. Odór jest odrażający.
Mamy kartę. Dobra, czekaj. Pójdę na jakiś świat, to przeczytam coś.
Fuck.
No chodź tu. Będę czytał.
To czytaj. Zamurowałem grób, trochę tak dziwnie, ale dobra. Południe, o, będzie trzeba się zbierać powoli stąd, nie wiem. No dobra, czytasz?
Cięcie. Pismo jest zamazane, niezbyt czytelne. Czekaj. Na imię Tarrok. Asmadach, jeden z trójcy strażników umarłych, swą świątynię zakrył. Tylko moc czerwieni zdoła ją otworzyć. I jeszcze na nas nam dole jest coś napisane. Lecz strzeż się, Asmadach cię widzi, głupcze. Ściemnia się. To słyszysz jakiś Asmadachu?
No ściemnia się. Ty, pamiętasz? Mam dwa łóżka wziąłem z wioski. Ej, ty może się gdzieś przekimamy w zgliszcza.
Dobra, szybko, bo zaraz.
O tu! Tu jest jeszcze jako tako. Trzymaj łóżko. Czekaj, kurde, bo ja swojego nie mam. Ja tu śpię.
Ja tu śpię.
O!
O.
No, dobry pomysł to był.
Coś się w nocy działo?
Nie wiem, ja spałem.
No dobra, może coś usłyszałeś. Dobra, weź ze sobą.
Okej, czekaj, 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 jeszcze raz.
Ponownie.
Ukrył jakąś świątynię, nie wiem, jakie to kurde porąbane.
Tak.
Kto by ukrywał świątynię?
Na wioskowy umysł pewnie tak, ale chociaż. No i ten cały Asmadach, to może być strażnik umarłych, jeden z trójcy.
W pobliżu, no dobra, czekaj, gdzie żeś idziesz, o tam. Dobra, pójdźmy za twoją kobiecą intuicją, pójdźmy tam.
Musi gdzieś być w pobliżu, no bo jeżeli nie znam żadnego Tarroka, to pewnie jakiś sen, to musi być gdzieś w pobliżu. Tak zgaduję oczywiście, tylko w którą stronę?
Roślinki.
Jezu, <laughs> ludzie, człowieku.
No nie, no co chcesz. Kiedyś przyszedł taki gościu do nas handlarz ze skrętami i wszyscy się dobrze bawili, wtedy to było fajnie. Idziesz? Chodź.
To by było fajnie, jak trzeba było potem wstać. <laughs> Z kim się, wszystkim się łbach skręciło.
No kurde, trzeba było stać, faktycznie.
Czasami coś nierównego.
Wiesz, że pod wodą się trudniej kopie? Dziwne to jest.
A tam, szczegóły.
O, ty, patrz, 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 patrz. Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Dobra. O, dziura, czekaj, dziura.
Dziura? Dziurę to ty masz. <laughs> Tam jest.
<laughs> Dobra, cicho.
Patrz, widzisz? Tam jest coś tam kamiennego. Chodź, pójdziemy zobaczyć, co tam jest.
Jakaś chata, może ktoś zapukamy tam, może ktoś tam o.
E ty, a ty był... Aha, mam tą czerwoną świeczkę.
A może moc czerwieni to chodzi właśnie o ten. O czerwoną świeczkę.
Może, ja tam nie wiem.
O, patrz, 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 patrz. Kamienne.
O, patrz, patrz, patrz. Pozostałości świątyni. Jo. Trochę to głupio wygląda, ale dobra.
Chodź tu na dół.
Coś jest trochę zniszczone, nie powiem.
Nie, to nie wygląda świątynia, to bardziej wygląda na taki krąg albo jakieś stare całości miasta.
Krąg albo jakiś... No, <laughs> małe miasto to było. Ej ty, patrz! Kamień świątynny.
Chuj to zwali, bo to jest jedyne takie. Nie, więc tego nie ma. Wygląda jak wejście. Ej! Drzwi!
Jakie drzwi?
Tu!
Są tu drzwi?
A nie widzisz?
Faktycznie. O ty!
Faktycznie.
Jakiś dziwny kamień, pa. Ty. No i co, nie da się przez nie przejść? Czekaj, może to ma jakieś powiązanie z budowlą na górze.
Nie. Tam jest zielony kamień w środku.
Zielony kamień, czyli ten, czekaj. Słyszałeś coś? Otworzyło się tam coś?
Nie wiem, nie wiem, sprawdzę, czekaj. Wow, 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 dobra.
Jest bezpiecznie?
Jak poznają gniew rolnika.
Zaszedłem. Au! No nie, jak zwykle musi się zacząć. Wow.
Ja wracam.
Co tam było?
A zbroja mi się spali.
Zbierać się, no trudno, trzeba było nie pchać się do ognia.
Czekaj, zjem chlebek. Wow, ile lawy.
Co?
No to chodź tu i zejdź.
O kurde. O, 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 me, o, ho, ho, ho. O.
Ciekawe, co tu jest. Zielony kamień. Tam jest grób, tam jest...
O, no chyba się tutaj mostek. O kurde, co to jest to? Jakaś krypta.
Dobra. Może po kolei, co? Może zombie nie ma? Dobra, czekaj, po kolei. Hop.
Nie ma.
Hop.
Jest, mi się udało.
Ładnie to wygląda. Znaczy tak trochę tak strasznie tak, ale...
Szybko, bo zaraz może coś tu
Chyba czekaj, teraz ja skaczę.
skaczę po czyimś grobie.
Lepiej tego nie rób. Zaraz będziemy tego żałować. O, patrz, tutaj jakby są takie trumny mniejsze.
Grobowcu jeszcze jest.
Wow, fajnie to wygląda. Co się stanie, jak rozwalę?
No. Nie rozwalaj ty, bezcześcicielu. Już jedną trumnę wyczyściliśmy.
Świeci, świeci, to nie ja, to nie ja. Niczego nie rozwalałem.
O, skrzynia, chodź, chodź zobacz.
No, jest skrzynia, czekaj, zobacz co jest w środku. O, jakaś kartka.
Czekaj, przeczytam. Jest w miarę chodź, chodź tu. No dobra, coś tu jest napisane, strasznie wypowiałem pismem, ale czekaj. Ilichtat, Amardul, przebudź się, Asmadachu. Co to było?
Głupcy, wtargnęliście do mej świątyni i przebudziliście mnie, Asmadacha, wielkiego strażnika umarłych.
Co to jest?
Teraz zapłacicie za to życiem. <laughs> Zabić ich!